Alleluja! Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Takie słowa wywołam dzisiaj. Spójrz na niebo i policz gwiazdy, jeśli zdołasz to uczynić. Potem dodał: tak liczne będzie twoje potomstwo. Abram uwierzył i Pan poczytał mu to za zasługę. <clears throat> Pan okazał Sarze łaskawość, jak to obiecał, i uczynił jej to, co zapowiedział. Sara stała się brzemienną i urodziła sędziwemu Abrahamowi syna w tym właśnie czasie, jaki Bóg wyznaczył. Abraham dał swojemu synowi, który mu się urodził, a którego mu zrodziła Sara, imię Izaak. <clears throat> Słuchaj, bracie i siostro, dzisiaj święta rodzina, ale dzisiaj Słowo Boże przywołuje nam Abrahama, czyli początek. Sięgamy jakby do źródła, do początku. Stary Abraham miał starą żonę, Sarę, i Bóg dał mu obietnicę, że jego potomstwo będzie jak gwiazdy na niebie. Abraham nawet nie miał wtedy dziecka. Urodził mu się jeden syn, Izaak, ale Abraham uwierzył w coś nieprawdopodobnego. <clears throat> I Maryja też uwierzyła, że bez mężczyzny będzie miała syna i że ten syn to będzie sam Bóg. Coś nieprawdopodobnego. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I dlatego trzeba <clears throat> dzisiaj pochylić się nad świętą rodziną, popatrzeć na świętą rodzinę. To jest oczywiście Jezus, Dzieciątko Jezus, złożone w żłobie, ale później w Nazarecie. Maryja, matka Jezusa <clears throat> i Józef. Józef, który adoptował, przyjął, przyjął Maryję do siebie, brzemienną. Chciał ją oddalić, ale anioł powiedział: nie bój się, Józefie, synu Dawida, wziąć Maryi do siebie. To, co urodzi się, będzie Synem Bożym. Będzie, dasz imię Jezus. Przyjmij. I tak się stało. <clears throat> Józef przyjął.
Dzisiaj pochylamy się nad rodziną chrześcijańską. Chciałbym pozdrowić wszystkich małżonków, ale też i dzieci uściskać. Mówi się, że rodzina to jest rodzina chrześcijańska, to jest kościół domowy. To jest wspólnota życia i miłości. Tak jest. Dzisiaj czytamy, że Maryja i Józef zanieśli do świątyni dzieciątko swoje, aby ofiarować je Panu. Taki był nakaz, że pierworodnego syna należało złożyć w ofierze, ofiarować na pamiątkę ocalenia <clears throat> synów pierworodnych Izraela, gdy byli w Egipcie, gdy przyszła Pascha. I tak jest teraz, że my przynosimy nasze dzieci do kościoła, aby je ofiarować Panu. Dokonuje się to w sakramencie chrztu. Chrzest to jest sakrament przymierza. <clears throat> Jakby oddajemy Panu to dziecko, które, które ma się narodzić, które się narodziło, a które należy do Pana. Jest darem Boga. Każde dziecko jest darem Boga. Nie jest naszą własnością. Oddajemy je Panu. I modlimy się, aby wzrastało w mądrości, w łasce u Boga. <clears throat> Tak czytamy dzisiaj, że dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Tu jest mowa o Jezusie. Wzrastał. My też wzrastamy. Wszyscy mamy wzrastać. Wzrastamy jako ojcowie. <clears throat> Mamy też wzrastają. Wzrasta miłość. Nie stoimy w miejscu, nie cofamy się. Ogarniam modlitwą dzisiaj wszystkie małżeństwa Wody Życia. I pozdrawiam. I nie tylko wszystkich, którzy teraz to słuchają, też modlę się za was i trzeba dziękować Panu Bogu za naszych rodziców. I trzeba modlić się, aby te małżeństwa, które są dzisiaj, były trwałe, były święte. <clears throat> Bo małżonkowie są dla siebie darem Pana.
I małżonkowie prowadzą siebie. Żona prowadzi swojego męża do nieba, a mąż prowadzi swoją żonę do nieba. Jesteśmy w drodze. I zostały wam dane dzieci na chwilę, bo przecież one w waszym, że tak powiem, gniazdku urosną i wyfruną. Tak. I musicie pozwolić im wyfrunąć, odejść. Ale gdy są w waszym gniazdku, tak, trzeba, żebyście kochali mądrze swoje dzieci, żeby te dzieci poznały Jezusa i aby y, mogły być uczniami Jezusa. Skoro otrzymały chrzest, przymierze z Bogiem, żeby ten chrzest się przekształcił w relację z Jezusem, przyjaźni w oddaniu Jezus mój Pan i Zbawca. Pozdrawiam was wszystkich z Bielska, od sióstr redemptorystek. Jestem tutaj i proszę, abyście też i za mnie się pomodlili. Alleluja.